Jeżeli chodzi o technikę, to będziecie potrzebowali umiejętności bardzo wysokiego podnoszenia tylnego koła. Najlepiej bez hamulca, bo możemy podnieść to koło na dwa sposoby, czyli podjechać na przykład pod wzniesienie, wcisnąć mocno przedni hamulec, złapać odpowiednią pozycję, puścić ten hamulec i zacząć jechać. I to jest jeden sposób. Natomiast drugi sposób polega na tym, żeby już jadąc do tyłu, bez używania przedniego hamulca, samymi nogami poderwać tylne koło i wtedy, łapiąc odpowiednią pozycję, zaczynamy pracować hamulcem i balansować ciałem. I pierwsza technika polega na tym, żeby znaleźć sobie jakiś mocniejszy skos, podjedźcie do niego szybciej, wciśnijcie przedni hamulec, tak żeby to koło tylne było bardzo wysoko, puśćcie przedni hamulec, no i spróbujcie odrobinę przejechać do tyłu, naciskając później jak najszybciej przedni hamulec, żeby się uratować. A druga metoda polega na tym, żeby już jadąc na fejki poderwać koło nogami i wtedy tak samo jak najszybciej spróbujcie zacisnąć przedni hamulec. Fejki i hamulec. Fejki, hamulec. Tutaj podpowiem, że ważne jest to, żeby na fejki bardzo szybko nauczyć się ustawiać odpowiednio pedały. Podrywamy koło, mając nogi ustawione równolegle do ziemi, no a kiedy będziemy jechali, to ułożenie będzie nam się cały czas zmieniało, więc mój pomysł na to jest taki, żeby najlepiej nauczyć się już kiedy się zatrzymujemy, obrócić sobie o pół obrotu korby, że kiedy zaczniecie jechać i wam się obróci, to wtedy macie odpowiednią pozycję po kolejnej połowie obrotu do tego, żeby to koło poderwać. Przyjrzyjcie się. Podrywamy, obracamy i cyk. I kiedy już będziecie sprawnie podnosili to tylne koło do góry, to w zasadzie 95% triku macie opanowane. Cała jazda polega później na tym, żeby bardzo płynnie operować klamką, dźwignią przedniego hamulca w taki sposób, żeby wasza jazda nie była szarpana, żebyście nie naciskali mocno tej klamki, bo każdy gwałtowny ruch sprawi, że koło najczęściej wam po prostu opadnie.
Więc skupcie się na tym, żeby bardzo płynnie dociskać hamulec. Im będzie ten hamulec miał lepszą modulację, tym łatwiej będzie Wam to opanować. No i pozostanie kwestia balansu. Im środek ciężkości będziemy mieli przesunięty bardziej do przodu, tym łatwiej będzie nam sprawić, żeby tylne koło nam się wychyliło do góry. Natomiast co do boków i do skręcania, no to tutaj naprawdę nie ma się czego obawiać. Można bardzo mocno momentami skręcić tą kierownicę i jechać dosłownie w takiej pozycji w bok i balans wyczujecie naprawdę momentalnie. Jak poćwiczycie to odrobinę dłużej niż dzień, dwa, trzy, to załapiecie, o co chodzi, że ciało zostaje w zasadzie w jednym miejscu, a skręcając kierownicą mamy wpływ na to, w jaki sposób się poruszamy. Na początku będziecie zaczynali od metra, później 2 metry i tak coraz dalej, coraz dalej, a im większa prędkość, im dłuższe odcinki, tym coraz więcej tych ruchów będziecie wykonywali i zobaczycie, że z czasem ten trik pójdzie Wam naprawdę prosto. Moja podpowiedź jest jeszcze taka do tego triku, żebyście nie bali się znaleźć sobie troszeczkę ostrzejszego skosu. Na początku będzie trudniej Wam wyrwać koło do góry, ale kiedy już się przełamiecie, to wtedy jazda jest dużo prostsza. Mamy tutaj jedno niebezpieczeństwo, czyli sytuację, kiedy przelatujemy przez kierownicę. No i może się to zdarzyć albo w momencie, kiedy jedziecie zbyt szybko i nie panujecie nad rowerem, albo kiedy zjeżdżacie z dużego skosu, na przykład po trawie, która jest mokra, i wtedy łatwo o poślizg przedniego koła, czyli będziecie w sytuacji, gdzie wychylicie się za bardzo, no i ratując się będziecie chcieli nacisnąć przedni hamulec, ale pozycja już będzie tak ekstremalnie wychylona, że zamiast tylne koło Wam opaść, to koło wpadnie w poślizg, ześlizgnie się i trzaśniecie twarzą o ziemię. Więc to jest pod tym względem bardzo niebezpieczny trik i nieprzyjemny przy takich glebach. Ja się chyba nie przewróciłem, ale ja wiecie, że jeżdżę dosyć ostrożnie, więc tego samego Wam życzę, żeby obyło się bez kontuzji, a progres żeby przyszedł szybko. Więc z mojej strony myślę, że to wszystko. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, no i do zobaczenia w kolejnym.